Cześć, witam na targach motocyklowych w Warszawie. Jestem Michał Chmiel z firmy Eurorider Ducati Bielsko. W tym roku Ducati zaprezentowało oczywiście pełną gamę motocykli, natomiast szczególną uwagę warto zwrócić na dwa konkretne modele. Jest to nowy Monster tysiąc dwieście S, którego można pierwszy raz w Polsce zobaczyć właśnie tutaj na targach. Również tak samo mamy tutaj zaraz po, po mojej prawej stronie e, oczywiście przepiękną Alicję siedzącą na bardzo wyjątkowej maszynie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć Superleggera. Motocykl wyjątkowy, ponieważ zostało wyprodukowane tylko pięćset sztuk na cały świat. Jeżeli chodzi o motocykl Ducati Superleggera, jego wyjątkowość polega przede wszystkim na superlekkiej wadze. Zresztą Superleggera po włosku to znaczy superlekki. W stanie suchym sto pięćdziesiąt pięć kilogramów, w stanie gotowym do jazdy około sto siedemdziesiąt kilogramów, można sobie to łatwo przekalkulować. Fabryka podaje moc w okolicy dwustu koni mechanicznych, jest to ciut powyżej dwustu koni mechanicznych. Motocykl wyprodukowany zaledwie w pięciuset egzemplarzach, z czego tak naprawdę jeszcze przed rozpoczęciem produkcji wszystkie sztuki zostały wyprzedane. Motocykl bardzo wyjątkowy, myślę, że tak jak zresztą wszystkie maszyny z gamy Ducati, tak jak na przykład ten motocykl Monster tysiąc dwieście, który również po raz pierwszy możemy zobaczyć u nas w kraju, tutaj na wystawie ogólnopolskiej motocykli. Jeżeli by Państwo mieli zamiar, ochotę przetestować sobie taki motocykl, zapraszam na, na jazdy testowe do nas, do, do Bielska, do, do salonu Eurorider. Będziemy na pewno mieli w tym roku testówkę z Monsterka tysiąc dwieście, będziemy na pewno mieli testówkę z wielu innych maszyn Ducati. Zapraszam na przejażdżkę testową.